Historia o rozwodzie i o tym, jak potem ułożyć relacje z teściową. Zapraszam. Do tej pory ufałam teściowej jak własnej matce. Zapewniała mnie o swoim wsparciu nie jeden raz. Kiedy dowiedziałam się, że poznała mojego Jaśka z kochanką jego ojca, która rozbiła nasze małżeństwo, aż się we mnie zagotowało. Zasubskrybuj, aby wspierać rozwój naszego kanału. Nie chcę, aby mój syn spotykał się z nową partnerką swojego ojca. Uważam, że jest jeszcze za mały, by pewne sprawy zrozumieć. Mój były to zaakceptował, ale nie jego matka. Pamiętam swoją rozmowę z teściową, kiedy okazało się, że rozwodzimy się z Jackiem. A raczej, że to mój mąż odchodzi ode mnie i naszego dwuletniego syna, bo poznał inną kobietę. Mam nadzieję, że mnie nie znienawidzisz, że go tak wychowałam, powiedziała, przepraszając mnie za swojego syna. Nie chcę tracić z tobą kontaktu. Ani z Jasiem, w jej oczach zalśniły łzy. Nie straci mama, obiecałam. Nawet jeśli winiłam ją za to, że rozpieściła Jacka, to przecież nie ona wepchnęła go do łóżka innej kobiety. Zresztą, jakbym mogła pozbawić mojego syna dziadków. Już taka mściwa nie jestem. Tym bardziej, że w tej całej sytuacji teściowa trzymała moją stronę. Nie poszła podczas rozprawy rozwodowej zeznawać w sądzie, chociaż wiem, że Jacek ją o to prosił. Nie będę kłamała, nawet dla syna, powiedziała. Byłam jej za to wdzięczna. No cóż, nie da się ukryć, że to mój syn zawinił, powiedziała. Jestem z mężem od 30 lat. Różnie między nami bywało, ale nigdy nie było mowy o rozwodzie. Małżeństwo to małżeństwo. Człowiek trwa w nim dla dobra dzieci. Żal mi mojego wnuka, że będzie się wychowywał w niepełnej rodzinie. Nie myślałam nigdy, że może go spotkać coś takiego. Ja także nie myślałam. Jasio był wyczekanym dzieckiem, urodził się w 3 lata po naszym ślubie. Sądziłam, że Jacek jest z tego powodu szczęśliwy. Tymczasem potem dowiedziałam się, że już w czasie, gdy byłam w ciąży, nawiązał romans w pracy. Początkowo być może błahy, ale potem. Pamiętam drugie urodziny Jaśka. Byli moi rodzice, teściowie, wspaniały tort. Mam zdjęcia z tego spotkania, oglądałam je wielokrotnie i zastanawiam się, czy widać już było po moim mężu, że myśli o rozstaniu. Moim zdaniem wyglądał na szczęśliwego, przytulał mnie i całował. Jak mógł być taki fałszywy? Musiał przecież już wtedy być zdecydowany, skoro 2 tygodnie później oświadczył, że się wyprowadza. W ekspresowym tempie przeszłam wszelkie emocje, od niedowierzania, przez wściekłość, po zobojętnienie. Jacek wystąpił o rozwód, stało się. Mleko się wylało, nie było czego ratować. Jedno mi tylko nie było obojętne.
Nie chciałam, aby moje dziecko widywało się z ojcem w obecności jego nowej partnerki. Tak będzie lepiej dla jego psychiki, po co ma się zastanawiać, dlaczego tata nie mieszka z nim i jego mamą, tylko z jakąś obcą panią, argumentowałam. Jacek się temu na szczęście poddał. Może dlatego, że sąd orzekł rozwód z jego winy i bał się, że kiedy nie ugnie się przed moimi żądaniami, to dodatkowo jeszcze ograniczy mu widzenia. W każdym razie przychodził raz w tygodniu do dziecka, spędzał z nim także co drugi weekend. Oprócz tego mógł zabierać Jaśka na dwutygodniowe wakacje. Mam nadzieję, że pojedziesz z nim sam. Zaznaczyłam. Zabiorę go nad morze, obiecał i słowa dotrzymał. Mały wrócił z wakacji z ojcem opalony i zachwycony. Słyszałem, że teraz mały jedzie do moich rodziców. Nie wiem, jak ci za to dziękować, mama jest z tego powodu szczęśliwa, powiedział mąż. To prawda, umówiłam się z teściami, że Jasio spędzi u nich kolejne 2 tygodnie. Miał już 3 lata, był rezolutnym chłopcem, nie bałam się go z nimi zostawić. Gdybym jednak wiedziała, co się stanie, to może jednak bym się zastanowiła. Jasiek bowiem, po powrocie, zaczął mówić o cioci Monice. Od razu wiedziałam, kogo ma na myśli. Partnerkę Jacka. Poznał ją? Byłam zdenerwowana. Musiał ją poznać, bo był nią zafascynowany. Zadzwoniłam do teściowej. Jasiek zobaczył zdjęcie Jacka z Moniką i zaczął się dopytywać, kim ona jest. Musiałam mu powiedzieć, usłyszałam. Poczułam się urażona. Nie tylko tym, że trzyma w domu zdjęcie swojego syna i jego kochanki, która rozbiła nasze małżeństwo. Ale także tym, iż uważała, że ma prawo decydować, czy mój Jasiek pozna tę całą Monikę, czy nie. To było nieuniknione. Oni się pobierają za 2 miesiące, usłyszałam. To był sztylet wbity w moje serce. Matka Jacka będzie miała nową synową i nic dziwnego, że zacznie trzymać jej stronę. Czy w takim razie powinnam pozwalać jej na spotykanie się z Jaśkiem? Kto wie, jakich może nagadać mu głupot. Chyba nie powinnam się zgadzać, aby jeździł do niej na wakacje. Trudno. To ona wybrała. Zasubskrybuj, aby wspierać rozwój naszego kanału.